Friends, my name is Artur Cygert and welcome to another episode z gry Original War Multiplayer. Gramy dzisiaj na mapce, której jeszcze się nie lubię, ale już nie grają, ja nie mam co do tego żadnych pretensji. Niech se grają, niech to się żyją. Gramy dwa na dwa gierkę. Yy, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak się ta mapa nazywała. Yy, faktem jest, że jej nie lubię. Na dole mamy gracza Crimson, który gra Arabę, biały kolor. O, i z nim jest razem, razem z nim gra Devio, Róża Wersalu, Amerykanem, jasny niebieski kolor. W ogóle są bardzo oddaleni od siebie. Tutaj mają pole wolne, w ogóle jest Syberyt i ropa na polach, które nie mają gracza. I po drugiej stronie mamy gracza, którego szanuję. Jest to Edmund Toczybaryłka. W ostatniej grze na wieczorku Munsona całkiem ok tymi gatlingami robił robotę. Jak Square Player jeszcze wcześniej. I, i atakuje go Bren. Gra on Ruskiem, pomarańczowy kolor. Atakuje mu zbrojownię. Co kurwa za... To z... Może grałem w innych sojuszach. Czekaj. Bren jest razem z... Z Devio, a Crimson jest razem z Edmundem, bo tutaj był atak. Bren zaatakował dwoma małpulami wysunięte koszary, bo te koszary są poza No Rushem, więc może je spróbował atakować i Bren to będzie zaraz czynił, dostawiając swoją zbrojownię. Edmund się tego nie spodziewa, buduje sobie w spokoju elektrownię oraz warsztat, badając też przy okazji rozwinięcie technologii, poziom pierwszy, teraz już drugi. O, i, i już małpki wbijają, małpki będą sobie strzelać. W sumie okej, małpki sobie mogę strzelać, bo, bo i tak yy, nie chcemy ludzi, tak? Marnować do tego typu zadań. Ale i tak wprowadza do wam dwóch żołnierzy. Olgę Ordin oraz jakiegoś Edmund też niszczy swoją pierwotną tutaj linię obrony. Dwa bunkry dla dwudziestu skrzynek. Te bunkry też są chujowo postawione, bo są strasznie, strasznie przeszkadzają wyje, wyjazdowo. Dobra, Edmund, Edmund nie stara się je zniszczyć. Ja bym sobie rozebrał tę, tą zbrojownię. A on stara się ją naprawiać, co jest trochę bez sensu.
A tu oczywiście muszę tutaj sobie to, żeby sobie, żebyście mogli usłyszeć piękne strzelanie. W ogóle małpy, małpy mają lepsze, lepszą, lepsze odgłosy strzelania niż żołnierze. Małpy mi się bardziej podobają, mają, lep-, mają lepszy karabin. Taki prymitywny karabin dostali. Edmund tutaj będzie budował chyba gatlingi, tutaj gatlingowo będzie grał. No w sumie może wjechać na tył i zabijać, po, pozabijać tych inżynierów. Co tam w pozostałych bazach? Devio też rozmontowuje bunkry, no bo tu wyjazd jest ciężki. Badanie małp, badanie dział, badanie celowników opty-, tych. A Crimson bada działo, dopiero teraz będzie silnik badał, okej, późno strasznie, ale ma dużo małp, więc tutaj małpowo, małpowo gracze grają. No i Bren ośmiema w tym momencie postaciami atakuje koszary. Zbrojownię Edmunda. Edmund cały czas ją naprawia. Musi do tego delegować pięciu ludzi. Buduje też rozbudowę cywilną, będzie zbierał sobie komorę. Zbierał sobie skrzynki komorą. O, bazuki nawet ma. Bren ma nawet bazuki. Jeszcze jakby zbadał te panie, jakby zbadał te panie, to by mógł po tych inżynierów fajnie wytepać. Budowane kolejne, kolejna zbrojownia budowana. Prawdopodobnie przeciwko Crimsonowi, który może pomóc Edmundzie. Edmund traci inżyniera, już się pierwsza strata. A na dole, o, a na dole będzie atak Crimson, będzie atakował Devio, więc tutaj będzie atak y, dziewięcioma małpoludami z karabinami, poziomy pierwsze albo zerowe. I tutaj od tyłu będzie się czaił, nie, nie atakuje zbrojowni, żeby nikt nie widział. Nie widzi, nie widzi tego, nie widzi tego. Lucy Armstrong będzie pierwszą stratą. Po drugiej stronie, o, zbrojownia obrywa, zbrojownia na czerwonym pasku. Jest, jest, jest! Lucy chce przejąć sobie małpoluda oswoić, a tutaj wbija Crimson, a to nie są oswojone małpoludy, to są małpoludy z karabinami do diaska. Zo- Ale fart. Dobra. Dobra, farcik. Był na czerwonym pasku, medyk uleczył o jeden procent i był na żółtym już. On tutaj stara się zbudować kolejną zbrojownię, ale raczej to mu się uda, ale ona będzie od razu zniszczona. Że nie wiem, nie wiem co robi. Edmund tutaj nie wie, nie wie co tu się dzieje, nie wiem co się dzieje ogółem. A w bazie Devio... Mm, dobra, małpy Crimsona się wycofały. Ja bym pomógł tutaj Crimson, żeby pomógł Edmundzie, bo Edmund za chwilę, za chwilę straci bazę. Musi się coraz bardziej wycofywać. W tym momencie droga do yy, laboratorium otwarta. A jeśli laboratorium padnie... O kurde. Devio po... To jest F F A?
To jest kurde F F A? Bo to jest F F A. Ja myślałem, że to jest teamy dwa na dwa. To jest F F A. O kurde, nie, bo nie spojrzałem, nie spojrzałem na na, na te, na zespoły, tylko tak sobie wbiłem, na, na, na pod końcówkę dopiero, dosłownie. Rzutem na taśmę weszłem, szybko na obserwatora. No i budowana kolejna zbrojownia. U Brena y, widzę S W. A u mnie zaraz premiera filmu. Muszę zobaczyć premierę filmu Original War. Okej. Nie wiem, po co to zbuduję, zbuduję tę zbrojownię. Ja bym już się wycofał stąd. Ja bym już stracił tą bazę. No to już koniec. Jeszcze próbuję coś badać pięcioma. Pięcioma ludźmi próbuję badać, zmienić poziom uzbrojenia na poziom pierwszy. A ja od Dawida Jaspera dostałem osiem subów, więc dziękuję Dawidowi Jasperowi, który mnie raz yy, na streamie. Serduszko dla jego, dla jego widzów. I za, serduszko dla Dawida Jaspera. Nie umiem serduszka robić. Przykro mi, Dawid Jasper. Ale jesteś naprawdę dobrym człowiekiem. Dziękuję ci. Widzę, widzę tę akcję. Rozpierdalę, Edmund wyszedł z gry, ale ja mu dziękuję. dziesięć, dziesięć złotych mi dał. Więc Liwit go... Liwit go yy, tak naprawdę znoiziował, a ja go ładnie przywitałem. Nie wiedziałem nawet na początku, co się dzieje, ale dziękuję bardzo serdecznie. Bren wygrywa batalię z Edmundem. No i ma jego bazę, ma jego skrzynki, więc no jest, ma przewagę nad pozostałymi dwu, pozostałą dwójką, która się będzie bawić w wojnę miotaczowo-ogniowo mm, piechotną. Bo głowa łysa. Łysą głowę ma serpent, a nie, bo ma loczki. Przepraszam. Dobra. Jest na drugą stronę mapy. Rush piechoty na Devio. Tutaj chyba umówili się. Spółka Crimson i Bren. Chyba że oni są razem. Dobra, są teamy dwa na dwa, Bren i Crimson na Devio i Edmunda, więc Devio, szykuj się na, szykuj się na pierdol. Szybka gra, szybka gierka.
Szybka gierka, miotacze ognia już są w akcji, atakują. Nagrywa się? Nagrywa się wszystko, dobra. Devio tutaj traci jak najwięcej ludzi, próbują wejść do zbrojowni, nie dadzą rady, ale wybudował chociaż H G. Ta piecha, cała, cała piechota Crimsona, te mopy same rozwalą tą bazę. Od tyłu Bren wchodzi, jak do siebie. Ginie, nie ginie. Proszę bardzo, proszę bardzo. Piękny styl. Dobra. Pojazd nie może wyjechać. Hmm. Monkę? S. Proszę bardzo, koniec gry. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Super to była gra, nie zapomnę jej nigdy, dziesięć minut.